Daewoo Lanos. Samochód, który kojarzy się pewnie starszym widzom mojego kanału, przed laty ceniony za praktyczność oraz niską cenę. Do tego pojazdu mam spory sentyment, postanowiłem więc opowiedzieć o nim trochę z mojej perspektywy. No to zapraszam Was do oglądania.
Let's go!
Ogólnie Lanosik jest dość ładny, zarówno jako sportowy hatchback, jak i o dziwo taki zdroworozsądkowy sedanik. Ciekawostką jest też to, że próbowano z Lanosa kiedyś zrobić kabriolet. Niestety pomysł się nie przyjął. Wnętrze jest proste, ergonomiczne, choć wykonane w dużej mierze z plastiku. Silnik jest bardzo trwały, tylko świece zapłonowe trzeba wymieniać co jakiś czas. A z racji, iż auto waży ponad tonę, pierwszą setkę osiąga po jedenastu sekundach. Sprawia to, że może nie jest najszybszy, ale prowadzi się nad wyraz pewnie. Problem pojawia się, gdy jest deszcz. Wtedy samochód zamienia się w prawdziwą karuzelę i niestety trudno jest go opanować. Lanos miał też parę ciekawych wersji. Na przykład odmianę Sport, która była nieco przestylizowanym trzydrzwiowym hatchbackiem oraz dodatkowo bardzo ekonomiczna odmiana L P G. Lanos był dobrze dopracowany pod kątem bezpieczeństwa. Samochód wyposażono w poduszkę powietrzną kierowcy oraz pasażera. Dzięki kontrolowanej strefie zgniotu samochód dobrze radzi sobie w zderzeniu czołowym, lecz przy uderzeniu w bok deformacje są znacznie bardziej drastyczne. Daewoo Lanos jest naprawdę świetnym samochodem. Może jego konstrukcja ma praktycznie zerowy poziom zaawansowania, ale jako tani środek transportu sprawdza się idealnie. Dziwne to, że tak wiele egzemplarzy tego pojazdu zniknęło tak szybko z naszych ulic. Trzymam kciuki za to, żeby Lanos za kilka lat stał się poszukiwanym klasykiem.